Witam Was, moi kochani, bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Tales of the Shire. Moi kochani, zaczynamy w momencie, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, a więc mamy jeszcze ranek. Musimy zrobić tą sprawę asesora, więc musimy pójść, upewnić się, że na farmie kotonów wszystko jest w porządku. A więc lecimy na farmę kotonów. Gdzie są ptaszki? Dobrze idę, dobrze idę. Tutaj będzie chyba gdzieś tak, tak, tędy na farmę kotonów. Mniej więcej pamiętałem. Teraz tędy. Tutaj trzeba iść tędy, bo na górze jest chyba wierzbinka, jak się nie mylę, prawda? Ej, powiedzcie mi, że mam rację. Tak. Dobrze, tutaj jest farma. Tam był warsztat wierzbinki, tu jest farma kotonów. I gdzie jest... A tam będzie ona. Ona nie, on chyba, nie? Do kogo mieliśmy iść? To ogólnie tylko na farmę. No dobrze, no to idziemy. O, co się stało z płotem? Asesor musi zobaczyć zadbaną farmę. Lepiej szybko naprawię ten płot. Okej, jak go naprawić? Napraw zniszczone ogrodzenie. W jaki sposób? Napraw. No jak ładnie. I furtka działa. Panie asesorze, jak cudownie pana widzieć.
Mm.
Ktoś wygląda na trochę zziajanego. Wszystko w porządku? Tutaj wszystko w porządku. Jak pan widzi, zwierzęta są zadbane i schludne.
Mhm.
O tak, bardzo dobrze. To właśnie robimy tutaj to nad wodą, panie asesorze. Może pokażę panu resztę gospodarstwa. Czemu wyglądasz tak, jakby przyszło ci przebiec przez pół wioski? Postaraj się robić dobre wrażenie, Hugo. Myślę, że były pewne kłopoty, ale Hugo umie je rozwiązać. Tak. Nie wiem, po co te narzekania. Wszystko wygląda tak, jak trzeba. Teraz pędź nad staw starej Ruby. Asesor chce zobaczyć miejsce, w którym woda jest czysta i przejrzysta. Już się robi. Dobra, no to biegniemy w takim razie nad staw starej Ruby. Czyli do mnie do domu tak naprawdę. Bo przy domu jest ten staw. Tędy, okej. Tędy, okej. Dobrze, dobrze. Grzybki były. Biorę. Borowik. O. Okej, dobrze, że to przejście jeszcze jest tutaj czynne. I staw jest na dole, dobra. I czy będę musiał coś też tutaj posprzątać? Tak, zobacz.
Cudny jest dźwięk deszczu o poranku padającego i wód potoku ze wzgórza spływającego, ale lepsze od deszczu czy szemrzącego strumyka. Panie Noakes, co pan robi? A na co to wygląda? Nie mam zielonego pojęcia. Myję się. Dlaczego właśnie teraz? Bo to dzień kąpielowy. Czemu jest pan w ubraniu? Bo to również dzień prania. Ale idzie asesor, zaraz tu będzie. Nie może pana tutaj być. Nie mogę wyjść. Czemu nie? Bo jestem bez spodni. A co masz na sobie? Przecież widzę, że masz spodnie. Asesor z Michel Delving chce zobaczyć wodę czystą i przejrzystą, a zamiast tego zobaczy pana. Co pan mu wtedy powie? Dzień dobry? Musi pan stąd iść. Gdzie pańskie spodnie? Za tamtym głazem. Chociaż mogło się zdarzyć, że zabrały je wiewiórki, małe paskudy. Pójdę ich poszukać. Za głazem. Za jakim głazem? Tu, okej. Nie widzę. Okej, chyba znalazłem. Przybłędo, nie umówiliśmy się przypadkiem, że poszukasz moich spodni? Robi się zimno. Znajdź spodnie. I co? Gdzie? Gdzie są te spodnie? Za głazem. Tu pokazują mi. Ale tutaj są spodnie. Och, dobra. Oto pańskie spodnie, panie Noakes. Czemu pan wyszedł z wody? Przypomniało mi się, że już mam na sobie spodnie. Proszę, to oto Hugo Underhill. Co tutaj robisz i czemu trzymasz w rękach spodnie starego Noakesa? Pomagam mu. Ale przecież już ma na sobie spodnie.
Mhm.
Tak, Noakes lubi nosić dwie pary spodni naraz, prawda? Naprawdę? Lubią? Daj mu. Podaruj. Cóż, wszyscy mamy spory ubaw, opowiadając o spodniach starego Noakesa. Ale chce pan zobaczyć hobbitów przy pracy, prawda? Pokażę panu mój sklep, panie asesorze. Sandyman, skąd się tu wziąłeś? Jesteśmy młynarzami od wielu pokoleń, od czasu założenia z nad wodą. To bardzo ciekawe. Byłby dla mnie to zaszczyt, gdybym mógł zaprosić pana do naszego skromnego domostwa.
Mhm.
Dziękuję, panie Sandyman. Proszę bardzo. Ale przecież zamierzałem pokazać panu sklep w naszej wiosce. Chciałby pan obejrzeć most? Chyba mi wystarczy, dziękuję. Chciałby pan obejrzeć most? To zapytanie. Tylko tyle udało mi się wymyślić. Może pan tutaj poczekać z farmerem Blossomem. Ten Sandyman. Dobra, musimy zrobić coś, aby Sandyman nie mógł dotrzeć do swojego domu. Jak? A może zatarasujemy gościniec do Hobbitonu z tym starym wozem? Sandyman nie zdoła go obejść i będzie musiał wrócić na rynek nad wodą. Świetny pomysł. Orlo, Hugo, biegnijcie przodem i zablokujcie drogę. O rany, my coraz więcej kłopotów zrobimy.
Coraz więcej kłopotów. Gdzie mam iść? Dobrze idę, dobrze idę. Dobrze idę? Dobrze idę. O rany. Będę. No ale to dziwne, żeby kłopotów tylko więcej narobimy, blokując... No dobra, nieważne. Każą iść, to idę. Robię to, co mówią. Tam nie wiem, czy jakiś stary wóz widziałem, czy nie widziałem, ale cóż. Borowika zawsze warto wziąć. A tu jest ten wóz. Dobrze. Co, i cofną się? Nie pójdą obok? Nie przejdą obok wozu? Ani drwie, jest zbyt ciężki. Gdzie jest koń Sandemana? Księżniczka? Nie ma czasu na jej szukanie. Nic na to nie poradzimy, Hugo. Pójdź drogą i zatrzymaj Sandemana. Już idę. Próbuję wymyślić, jak ruszyć ten wóz. Spowolnij asesora i Sandemana. Ja cię kręcę, naprawdę? To nie jest mądre. Okej, idę. Pogadać do nich. Panie asesor, pan Sandeman? Jak miło jest znowu cię widzieć. Czego chcesz, Underhill? Chcę porozmawiać z panem o... Tak? Wspaniałej łące pana Sandemana. Poważnie? Co w niej takiego wyjątkowego? Robi się z niej najlepsze ciasta. Bo to prawda, to bardzo rozsądna osoba, Underhill, przyjaźnimy się. Ale jest zbyt droga. Proszę nie słuchać Mabzika. Dopiero co pan powiedział, że bardzo rozsądna osoba. Czasem tak, czasem nie. Szybko się zmienia. A teraz zejdź mi z drogi. Co jest tam na niebie? Gdzie? To tylko jakiś ptak. To smok. Shire? Chyba się zgubił. Nie chcę być niegrzeczna, ale czy nie próbujesz marnować naszego czasu? Nie. Mój błąd, coś mi się musiało wpaść do oka. Aha, wszystko jasne. Dobrze będzie to sprawdzić, więc odwiedź uzdrowiciela. Tak, marnuj tak dalej nasz czas, a naślę na ciebie delfinię. Może się na coś przydasz. Tak zrobię, ale najpierw nastawię czajnik. Panie Sandeman, zaparzę pyszną herbatę. Wróć do Orla. Okej, nic nie zrobił. Nie udało mu się tego wozu przenieść. I co teraz? Orlo, zablokowałeś drogę. Aha, postawił mąkę. Tylko worki z mąki. Z mąką. Nic innego nie przyszło mi do głowy.
Co ty wyprawiasz? Co się stało? Mamy awarię koła. Sprawdzamy worki. Ładujemy wóz. Nie wiem. Mamy awarię koła. Wcale nie. Wcześniej nie było problemu, a potem się zepsuło. Ale koło nie jest zepsute, bo je naprawiłem. Bardzo szybko. Ale szybko, dobra robota. Wie pan, o czym myślę, panie Sandeman? Najwyższa pora przestać marnować czas i udać się do mojego domu. Przybyłem tutaj, żeby zobaczyć hobbitów zajętych radosną pracą i dokładnie to ujrzałem. Nie ma potrzeby odwiedzać pańskiego domu, panie Sandeman. Widziałem już wystarczająco wiele. Wróćmy do posągu jeża. O, czekaj, o co chodzi? Tu jesteś, porozmawiamy przez chwilę. O właśnie. Ku mojemu zdziwieniu mam teraz o tobie nieco lepsze zdanie, Underhill. Zdecydowałem, że możesz kupować moją lepszą mąkę. To tyle. Czemu wciąż tu jesteś? Napisał pan w liście, że chcesz ze mną pomówić. O tak, chodź ze mną. O razu teraz? No więc o co chodzi? To znaczy, starasz się mnie uszczęśliwić? Czego chcesz? Chcesz się zaprzyjaźnić. Popatrz tylko na siebie, gorliwy z ciebie hobbit i uczciwy do bólu. Ale ja to cenię. Oby tak dalej, to się dogadamy. Tutaj wszyscy wydają się uczciwi. Nie są uczciwi, tylko nieświadomi. To niegroźne, ale właśnie w tym problem. Jako jedyny konfrontuję ich tutaj z gorzką prawdą. Więc może zechcesz wysłuchać tego, co mam do powiedzenia. Nie chciałby pan być bardziej przyjazny, panie Sandeman? Mógłbym, ale nie chcę. Ale ty się starasz, doceniam to. Miło jest widzieć, że ktoś ma ochotę choć odrobinę hobbiczego wyczucia. Nie tylko ja, panie Sandeman, ale dziękuję. Do zobaczenia wkrótce. Okej. To narka. Spotkaj się z wszystkimi pod znakiem nad wodą. Dobrze, no to lecimy teraz do tej głowy wilka, która będzie chyba przed sobą gdzieś jeszcze. Chyba tak. Aha, tutaj, dobra. Tu jest wejście do wioski. Tu jest, okej. Znaczy nie do wioski, tylko na rynek, tak? No i co teraz? Zapraszam bliżej. Asesor jest gotowy oficjalnie ogłosić, że nad wodą jest wioską. O, coś mi się wydaje, że może być problem. To nie będzie długa przemowa. Doskonale, cóż za wspaniałe przemówienie. Dziękuję, farmerze Cotton. Chwileczkę, panie Sandeman. Chciałbym jeszcze powiedzieć, jak bardzo jestem dziś ze wszystkich dumny. Pięknie ujęte, hurra, a teraz oddajmy głos asesorowi. Dziękuję. Po pierwsze chciałbym podkreślić, że bardzo miło było mi was wszystkich poznać. To miło z jego strony. Nad wodą to cudowne miejsce i wszyscy powinniście być z tego bardzo dumni. Hurra! Nadszedł jednak czas, abym ogłosił swoją decyzję. Po starannym rozważeniu mogę wam powiedzieć, że nad wodą nie jest Ups. Powinien tak leżeć? O rany, jest nieprzytomny. Miał zamiar powiedzieć, że nie jesteśmy wioską. Tak, ale tak naprawdę tego nie powiedział, prawda? Dopóki będziemy go trzymać nad wodą, mamy szansę zmienić jego zdanie. Biedaczek, zanieśmy go do zielonego smoka i połóżmy w wygodnym łóżku. Dobry pomysł, kochanie. Możemy go tak trzymać tak długo, jak to będzie koniecznie. Dobra robota. Naprawdę pokazaliśmy temu asesorowi, do czego jest zdolna nad wodą. Dżem z pachnących śliwek plus mleko. Zaczekaj, aby usłyszeć wieści o asesorze. Czyli co? Walnęło go w łeb i co? I teraz mamy czekać, aż on zmieni zdanie? Będziemy go... A może będziemy go trzymać zamkniętego. Tak, jeja, porwanie. Porwanie normalnie w tym. W nad wodą. Dobre. Okej. Ja bym chciał iść sobie do góry, tutaj, tędy. Zobaczyć, czy mam jakieś zadania do zrobienia dla naszych klubów. Dobrze, a w ogóle czy ja mam jakieś zadania? Zaraz, zaraz, zaraz. Przyjaźń z wierzbinką. Spotkaj się z wierzbinką. Dobra, koniec. Chciałem powiedzieć olać zadania, ale z drugiej strony, jak ja zbieram co chwilę grzyby jakieś. Borowiki 8, borowiki 12, czarka 8, żurawina 8, to mogę wziąć. Purchawkę mogłem też zbierać. Borowiki zebrałem już kilka. Tutaj aż 12. Dobra, idziemy. A co tu jest? To jest gotowanie, prawda? Przyrządź ze śliza, z drobiu, dyni. Najmniej dwa składniki ze smakowitości. Dobra, to olać to. Co tu mamy? Nasiona. Z nasionami najmniej się bawię. I rybki. Też mi się nie chce. Dobra, idziemy. Gdzie ja idę teraz? Tędy. Chodźmy. Dobra, jesteśmy. To teraz tylko zbierać borowiki, zbierać purchawki i iść do wierzbinki. Dobra, wiem, gdzie jestem. Trzeba iść do wierzbinki koło mojego domu. To tyle wiem. Są orzechy. Może przy okazji znajdziemy gdzieś jakieś purchawki. Tędy. Tędy. Tędy, tak. Jakbyśmy szli tak do kotonów, tylko do wierzbinki, to do góry. Czy widzę jakieś purchawki, borowiki? Nie, tylko śliwki. Morele. Brzoskwinie. Wezna. Powiecie, bo leżą, nie? Może tu jakieś grzyby znajdę? O, jesteśmy blisko też delfini. O, purchawka jest. Jest wierzbinka tam. Tu jest stokrotka.
Zaraz będę gadał z tą zwierzbinką. Może lepiej teraz pogadać. A później zbierzemy... Ale zobaczcie, tam są te grzyby, to nie... Ale to są pieczarki. Pełen plecak, o kurka. No i świetnie, nie? Że mam pełen plecak. Ja muszę wrócić do domu. Się wypróżnić. I wtedy wrócić do wierzbinki. Bo jeszcze zada mi jakiś prezent, a ja nie będę mógł nic z tym zrobić, prawda? Dlatego najpierw do domu. Wyrzucić wszystkie rzeczy, które mam. Mogę iść nawet tędy. Pozbierać więcej borowików i purchawek, jak będę miał możliwość, jak znajdę. Też chciałbym, zanim będzie noc, załatwić sprawy wszystkie z wierzbinką. Ten odcinek będzie krótszy, moi kochani, niż zazwyczaj, ponieważ nie mam dużo czasu. 4 kartofelki. Dobrze, no i wracamy do wierzbinki. Uff, jak przyjemnie. Muzyczka mi się podoba. Wiecie, taka spokojna, przyjemna, fajnie się gra. Dobrze, jesteśmy na drodze do wierzbinki. Zobaczymy, co ona nam powie, bo to miało być zadanie z przyjaźń z wierzbinką. Więc my się chcemy z nią oczywiście zaprzyjaźnić. Tak samo jak z Sandymanem się przyjaźnimy już. I z kim jeszcze? Ze wszystkimi. Ze Stokrotką nie chcę gadać, ja chcę gadać z wierzbinką. Czego sobie życzysz? Tu jesteś. Porozmawiajmy przez chwilę.
Mhm.
Tak? Chodź ze mną. Okej. Dlaczego chciałam z tobą porozmawiać? Nie wiem, może chciałaś mnie lepiej poznać? Nie masz zbyt wielu przyjaciół. Oczywiście, że mam. My jesteśmy raczej znajomymi. Ale twoi przyjaciele byli tylko znajomymi kiedyś, kiedy spotkałaś ich po raz pierwszy. Zapracowali na moją przyjaźń. Czy ja też mogę na nią zapracować? No cóż, niezły początek chyba.
Mhm.
Ale absolutnie nie możesz być hobbitem z nad wodą, mając tyle pozabijanych gwoźdźmi pokoi. Otworzę je dla ciebie. O! Dzięki temu to miejsce zacznie bardziej przypominać dom. Oj, super, będę miał więcej pokoi. Dziękuję, wierzbinko. Bez zbędnych sentymentów, do widzenia. Zaczekaj, aby usłyszeć wieści asesora. Czekaj, czekaj, czekaj. Powiększono norkę hobbita. Po osiągnięciu kamienia milowego w relacjach masz teraz nowy obszar w swoim domu. Przednia część norki została posprzątana i naprawiona przez wierzbinkę, która dodała nowe frontowe wejście skierowane na północ, a także duży salon gotowy do ozdabiania. Udaj się do domu i sprawdź nowy obszar. Aby odblokować ich więcej, pracuj nad wzmocnieniem relacji z wierzbinką. Dalej.
Pięknie. To jeszcze pogadamy ze Stokrotką, skoro ona tutaj już jest. Potrzebujesz czegoś? Wyczuwam dezorientację. Nic z tego nie rozumiem. To kolejna z zagadek Nory? Ta jest trudna, naprawdę, naprawdę trudna. Myślę, że nawet Gandalf nie potrafiłby jej rozwiązać. Więc jeżeli ją rozwiążesz, będziesz mądrzejsza od Gandalfa. Poważnie? W takim razie pomóż mi jeszcze raz. Jak brzmi zagadka? Wędrowiec bez stóp ni koła, gdy podróż kres jego, stępkę w piasku chowa. To trudne. Mądrzejsza niż Gandalf. Mam jeszcze o czymś rozmawiać? Do widzenia. Musimy wkrótce znowu porozmawiać, Hugo. Do zobaczenia wkrótce. No to pa. Nie mam pojęcia, o czym ono to było, ale jak już mówiło o kole i to od razu mi się ten wóz przypomniał, ale tutaj jest jakieś koło. Chomikowe. Biegamy? Nie mogę biec? Szkoda. Chomikowe koło. Dobra, to idziemy do domu, bo ja chcę zobaczyć odblokowane wejścia. Ale patrzcie, to wejście jest zablokowane, szkoda. Ale och, główne wejście jest odblokowane, moi drodzy. Główne wejście do domu jest odblokowane. Och, jak pięknie. Uuu, tutaj teraz możemy sobie ustawiać różne rzeczy. Wow. To jest zablokowane. A co tu jest? O, kolejny pokój. Kominek. Uj, jeszcze kolejne pomieszczenie. Wow, tyle pomieszczeń mamy w domu. Będziemy mogli sobie poustawiać, co chcemy, gdzie chcemy, jak chcemy, czym chcemy. Pięknie. To mi tylko nie pasuje tutaj. To bym musiał przestawić. Czy to jest, to było H, tak? Tak, i to bym chciał całość przenieść. Okay. Teraz tabulator. Meble. Ozdoby. Uuu, dużo tego mamy. Poduszki różne. Firanki. A meble? O rany. Bardzo dużo mamy tego. Fotele, stoły, łóżka. Wysokie półki w stylu mrocznej puszczy. Ja bym tutaj postawił, w tym pokoju. Albo tu. Tylko bym musiał je obrócić.
O! Na to bym mógł położyć na przykład ozdobę. Jak na przykład książki. Odwróć. O. Pięknie. Co jeszcze moglibyśmy ustawić? Och, powiesić sobie ten ptaki nad wodą. Gdzieś. Tutaj byśmy sobie powiesili. O, tak jest prosto. Może tak? O. Ślicznie. I drugi świecznik. Tutaj. Pięknie. <laughs> Hej. Domek coraz ładniejszy. A to jest mały kek, browar, widelec, miska do mieszania. A co to jest? Ciekawa krowa. To też sobie obrócimy. Niech sobie wisi obrazek. Pięknie. No brawo. Coś jeszcze mamy? Butelkę, stertę ręczników, poduszki, kek. To kek bym najlepiej w kuchni gdzieś postawił, ale może ogród, meble jeszcze jakieś mam? Szafka nocna w stylu mrocznej puszczy. A może jakieś krzesło, żebyśmy mogli sobie usiąść wygodnie, poczytać książki. Ale gdzie? Ha, przytrzymaj. No dobrze. Tutaj mamy o taki do czytania książek. Tutaj bym sobie mógł postawić łóżko jakieś, kanapę. O, tutaj bym sobie postawił kanapę. H i meble. To. C. O, tutaj. Ślicznie. I jeszcze na to jakąś ewentualnie poduchę. O. Super.
Koniec tego H już. No, jest dobrze. Moi kochani, jest cudownie. W takim razie mamy odblokowane część domu. Możemy ją sobie dekorować, bawić się, ale dalszy ciąg w następnym odcinku. Moi kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Przepraszam, że tak krótszy odcinek niż zazwyczaj, ale naprawdę nie mam już czasu na kręcenie kolejnego dnia, bo jest czas do pracy. Ja muszę się zbierać. Także moi kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie do tego zachęcam. Ja idę spać. Poczekam do następnego dnia i w następnym odcinku zobaczymy, co nam asesor powie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.